Hands up, suddenly we all got our hands up. No control of my body. Ain't I seen you before? Think I remember you.
Jestem Emilia, to jest pierwszy odcinek z Minigames. Dzisiaj pogramy sobie w Villager Defence i może chodźmy na tą arenkę. Jest dużo osób. To, jeśli ktoś nie wie, to polega na tym, że mamy chronić villagery przed zombiakami. Tu możemy sobie coś wziąć, ja wezmę sobie to. Tutaj jest parkour dla chętnych, takich parkurowców. Ja nie jestem parkurowcem. Gra startuje za 10 sekund, więc może pobiegajmy sobie troszkę. Ogólnie jeśli ktoś wie, jak to się gra, to bardzo się cieszę. O, dobra, mam wszystko. Tutaj płomienna różdżka, czyli tutaj możemy sobie kupić, bo tutaj w rogu są duchy, emerald, zabicie, fala, NPC, gracze i moby. Mobów jest dwóch. O, tutaj jest jeden. Trudno tu cokolwiek złapać, bo mobów jest bardzo mało. Jest 5 mobów, dobra. O, jest, jest, jest. Kurde. To polega na tym... No, ja już mówiłam, na czym to polega. Kurde, co ja jestem? Dobra, nieważne. Pobiegajmy sobie i poszukajmy. 6 mobów jest. Dobrze. Następny odcinek być może będzie z Paulą. Być może. Może poszukajmy jakichś mobów, a nie latamy w kółko i w kółko. Będzie fala numer 4. Nie, ja chcę go zabić. Dobra, mam 50 emeraldów. Fala numer 5. Mamy regenerację i szybkość. Dobrze, a tu się respią, jak słodko. Dobra, zabity. Dostałem 16 emeraldów chyba.
Dobra, bonus dostałam. Ogólnie, jeśli chcecie tą serię, bo to będzie nie tylko minigames takie, bo nie będzie to tylko taki minigames, tylko będą na przykład WampireZ, jeśli będzie, bo na razie tego Vampiresa nie ma. A IP w ogóle tego fajnego serwa będzie w opisie. No i będzie w opisie, będziecie mogli tu sobie grać. mysg.pl, tak to się to nazywa. mysg.pl. Chyba nie muszę powtarzać 17 razy, żebyście zapamiętali, ale napiszę wam w opisie, żebyście wiedzieli już na 100%. Dobrze, zajmijmy te. Dobrze, dostałem dwa razy. Ogólnie to mam już 170 ileś tam. 178 zł. Dobrze, może kupimy sobie bewsztyka. Tu są! Chronić villagera! Chronić go! Nie! Kurde, jestem duchem. Dobra, mogę latać. I teraz wypatrujemy ich. No bij go! Jej! Kolejna fala. Dobra. No gdzie są te zombiaki? Dawać moby! Dawać moby, dawać moby! Jest! A, ta. Bić moby, bić moby, jej! Bić moby! Bić moby! Bić moby! Bić! Ach, dobra. Musiałem coś wziąć, bo biorę eko. Dobra. Zginął. Szkoda. Jej, tu jest fala, szybko, szybko, to nie szybko! Chronić villagery! Szukam villagerów, żeby je chronić, ale nie ma tu ich. Są 4 NPC. Tu jest NPC. Kurde. Fala numer 9. To jest ogólnie długa rozgrywka. Będzie co taką rozgrywkę. Cała taka rozgrywka, bo to będzie nasz film, to znaczy odcinek, żaden film. Będzie ogólnie nagrywanie WampireZ. Kurde, kurde! Biją go!
Dobrze, ja muszę się naładować. Muszę na razie się naładować, bo co zrobię, jak mnie zabiją? Mogę tak powiedzieć? Mogę. Pewnie, że mogę. O, jest. Widzę ich. What the fuck? Ile ich jest? 3 nawet, 4. Mało. Ale trzeba chronić villagery. Dobra, może będę na straży tego villagerka. I lecę ich zabić. Łej. Dobra. Bić ich! Bić ich! Bić ich! Dobra. Gdzie teraz są? Tu jest jeden. O, goni go, goni go! Nie! Jest! Dobra. Mam już tyle emeraldów, że... Dobra. Zimno. Fala numer 11. Tutaj jest! Tutaj są! Tutaj! Aaa! Miecz mi się skoczył! Skoczył mi się miecz! Ratunku! Skoczył! Oj! Aha, dobra. Może by kupię sobie ten miecz. No, kolejna fala. Aha, ja zginęłam. Dobra. Jak widzieliście, kulka Julka, bo tutaj nie można mieć premium. Dawać ich, tu nawalcie! Nawalajcie, 13 ich jest! Kurde! Aha, tu nie ma villagera, fajnie. Nie bijecie villagera, haha. Dobra. Tutaj jest ich pełno.
No bić, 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 no bić, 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 bić. No właśnie, chciałem. Jest! Dobra. Ta fala i chyba już jest koniec, albo jeszcze jedna. Już będzie koniec odcinka. Nadchodzi fala numer 13. O, z mieczami już! Z mieczami też są, kurde. Z mieczem na niego? Co? Z mieczem? Dobra. Tam są wrogowie. Pomogę im. O Boże, ile tego tu jest! Chyba 15. No kurde, czemu zginęłam? No weźcie go, chrońcie! No chrońcie go, kurde! Chrońcie go. Coś tu w ogóle jest? Ja mogę ich bić? Nie mogę. Ten chyba nie wie, o co w tym chodzi. Masz miecz. <laughs> Stało dwóch villagerów, ale no nie bijcie go. Villager Stefan zginął. Dobrze. Graczy jest 6, a oni w ogóle ich nie bronią. Dobra, villager ten zginie i będzie koniec. No. Kurde. Dobra, więc to by było na tyle. Pierwszy odcinek mam nadzieję, że się podobał. Drugi na pewno będzie. Piszcie, czy chcecie taką serię i cześć, pa!